Z tysiąca jednej nocy.
Okej, ło, ło, ło. Dobra, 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 dobra.
Edzio.
Wpada Edzio i daje tutaj skisy. Tysiąca i jednej nocy twoje wolne to zapiski. Więc wpadam teraz, ziomuś, nie machały. Przed bitwą pisankami wymieniał się z białym. I wiesz, że wpadam, zjadam tego ćwoka. On może być tu jak Eldoka, jest jak Eldoka, bo kiedy tutaj wchodzi z wersem, dawałeś freestyle na sofach w Brazzers. Ja tu daję siłę disom, po moich punchach jest tobie łyso. I wiesz, że Edzio na wolno zawsze pokazuje moc. W B W, dzisiaj jest moja noc. I to jest proste, musisz teraz ziomuś skończyć, bo on jest księżniczką, ale jednej nocy, ale nie dzisiejszej. Zdaj sobie sprawę, zostaw W B W, łajzo spieprzaj na Wawel. I teraz nie zamulaj, jestem jak Wawel, pochowam tego króla.
Pięć.
To jest gadka prosta, wiesz, że moja nawika jest gorąca, więc kumaj jak moja nawika jest gorąca. On z Billem Gatesem próbował grać w tysiąca.
What? Gorzkie żale, gorzkie żale.
Gorzkie żale.
Kryminale. Bang.
Yo.
O!
Yo, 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 grałem z twoją panną w oczko i cię rozpieprzę, bo tasowała mnie do dwudziestej pierwszej. Jeszcze raz, yo, dokładnie sprawdź, kiedy wchodzę, daję dobry rap. Miałeś temat o nocy, niższe fletów, wygra chłopak z bloków czy gwiazda internetu. Sprawdzaj teraz pedale, kiedy wchodzę, to masz przejebane. Jaki Brazzers, raper wczuty, jest jak Sasha Grey, bo ma ból dupy i to jest tak. Ciulu, przy tobie nawet jointy się skręcają z bólu. Jeszcze raz, pojedzie ciebie Filipek, jaki miałem dolar, kurwa, temat z bitem i to jest tak, jo, dokładnie gadka chora, chuj z tematami, rozpierdolę tego gwiazdora. Eldoka, jo, dokładnie głową, wpadłeś tutaj, kurwa, z pustą głową i to jest tak, jo, dokładnie dalej, mój temat to był, kurwa, gorzkie żale.
Gorzkie żale.
Jakie gorzkie żale, gram na pętlach, jesteś tak chujowy, że słów na ciebie nie ma nawet Ewangelia.
Bang!
O, raz, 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 raz.
Jedziesz, mordo!
Twój temat, dajesz tak słaby freestyle, że nawet Saszy Grey żal dupę ściska. Ja tu wchodzę na ostro, oglądał pornola i krzyczał gorzko, gorzko. Ja cię zjadam na bitach, pokażę tobie łajzo, co to dobra technika. Ty pokażesz nam, co to dobra technika, prędzej łysy z Brazzers zapuści kucyka. Ja cię łajzo trafię, łysemu z Brazzers zrobił chemioterapię. Ja cię zjadam na ostro, nawet łysy z Brazzers ciebie bierze pod włos. Daję to na disach i ten koleś ziomuś już przy mnie wyłysiał. Kiedy ja rzucam takie dobre punche pokrótce, łyso się robi nawet roszpunce.
Pięć.
Daję siłę patentom, Sasha Grey, zjadam cię pełną gębą i wiesz, że w tym momencie wchodzę twardo. Sasha Grey tobie badała gardło?
Zmiana!
Yo, było porno.
Jestem jak bonus R P K, gram na pętlach, bo ściągam rozporek i witam konsumenta. Sprawdzaj tu Filipa! Kiedy wchodzę, daję kurwa rap na bitach. Było o wojnie, daję spontanki. Macie freestyle'owca z pierwszej lepszej łapanki. Jeszcze raz, daję spontany. Kiedy Filip wchodzi, jest wygrany. Jakie łapanki, daję spontany. Na dyskach jest jak Żydzi w getcie, bo podpiera ściany. Sprawdzaj te pedale, kiedy Filip wchodzi, daje dalej. Jaka wojna, jadę na bicie. Jego niunia na mnie mówi Kazimierz Odnowiciel. I to jest tak, ja dokładnie gadka zdolna.
Pięć!
Jaka kurwa typie wojna. I kiedy Filip wchodzi, sprawdzaj ziomek, jak Wałęsa rozstawiam po kątach nawet przy okrągłym stole. Sprawdź Filipka, by, było w temacie religia, religia to jest hardkorowe.
Zmiana, zmiana!
Wygrasz ze mną jak Raca zacznie sprzedawać choinki zapachowe.
Wow, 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 wow.
Ja!
On jest takim idiotą, kiedy daje patenty, pod choinki zapachowe układał prezenty. Jaki testament? Nie ma sprawy. Jezus spisał testament i nic ci nie zostawił. I teraz ręce do góry. Mówi mi to koleś, który nawet nie zdał matury. Nie zdał matury, ziom w tej chwili w miejscu na PESEL napisał: to jest Filip. To jest Filip, na maturze z fizyki obliczał masę skilli. I to jest tak, jestem tłusty, wygrywam bitwę warszawską, Józef Piłsudski. Jaki Józef Piłsudski? Na wolno ziomuś jestem tłusty. Józef Piłsudski, ziomuś masz przerąbane. Jakiego koń łajzo, bo jesteś kasztanem.
Pięć!
Na mikrofonie jest jak Józef Piłsudski, ciągle dosiada konie.
Wow!
Dobra, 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 było o szkołach, to jest bereźne. Twoja dupa tyle ciągnie, że musi chodzić na korektę. I to jest tak, biorę prym, jego dupa jest jak szkoła, bo już każdy w niej był. I to jest tak, ją dokładnie sprawdzaj. Filip na tej scenie jest kurwa jak hasla. Jaka religia, jadę kurwa po prostu. Wygrasz ze mną jak Wini przejdzie czterdzieści dni postu. Sprawdzaj pedale, Filip kurwa cię dobija na skalę i to jest tak, ją dokładnie leci Filip, kiedy wchodzę mam tą masę skilli, ja, jaka fizyka, mam siłę wsparcia, twojej dupy dawałem korki starcia i to jest tak, sprawdzaj mnie cioto, Filip jest kurwa tutaj jak Mołotow, jaka fizyka, to są też tosy, nie wygrasz ze mną nawet jak zrobisz wszystko co w twojej mocy.
Pięć! Co się tu kurwa dzieje? Zróbcie dla nich halo!
On ma tak słabą dykcję, lecę bez biedy. Idź sobie do gabinetu logopedy. On tak se pleni, gram dobrą muzę, że do logopedy wpada z Rap Geniusem. I to jest gadka szybka, jego logopeda już dostał ksywę, Enigma. To jest hardkorowe, myślisz, że wygrasz, to masz nie po kolei w głowie. A co do kolejki, ja ci teraz pokażę. On przed walką walnął sobie kolejkę na barze i powiem tobie jeszcze okropnie. Jemu magik rezerwował miejscówki przy oknie. To jest gorące, on chady się pytał o miejsca siedzące, ale kiedy wpadam, to jest proste.
Dobra.
Mój penis w twoich ustach dostał miejsce stojące.
Tak to nawijam i to jest teraz jedna chwila. A ty jesteś takim pedofilem, bracie, że dostałeś mandat za jazdę w pierwszej klasie. Tak to leci, wiesz, że Edzio wpada i daje grupę śmierci, a twoja dupa jest jak tory, wpadam z rymami. Jedna deska między dwoma drutami. Mam tą rację, wygrasz jak Jezus, dogra się tako na stację.
Yo.
Przed chwilą Edzio na temat kolejka do gabinetu, a teraz Filipek na temat myszy na Marsie. My, myszy na Marsie.
Yo, yo, yo. Dobra, yo, dokładnie, wpada L C, twoja niunia jak Rap Genius, każdy ją rozkłada na części, jeszcze raz. Yo, dokładnie, sprawdź, mówiłeś o alkoholu, to daję rap, bo ty na freestylu jesteś pizdocienki, jesteś jak karmi, bo łoją cię nawet panienki. Sprawdzaj ziomka, nawet Komorowski nie postawi mu bronka. I to jest tak, daję freestyle, lubisz alkohol? Twoją niunię biorę na żywca. I to jest tak, ją dokładnie sprawdź, bo kiedy wchodzę, daję tutaj dobry rap, jaki kosmos.
Temat.
Ziomalu, tak cię napierdolę, że zobaczysz gwiazdki jak wieżowce w Dubaju. I to jest tak, pizdo, bo kiedy Filip wchodzi, robi destroy. Mówiłeś o Magiku? To jest dobra forsa, ten debil od Magika chciał pożyczać Windowsa. Łajzo, bo Filip na tej scenie daje hardcore, moja dupa, ją mówię ci nara, w kolejkach gra gorzej niż Lech w europejskich pucharach. I to jest tak, ja to lubię, a jego niunia jak Balotelli, daje dupy w każdym klubie. Pizdo, bo kiedy Filip wchodzi, robi destroy, ja jestem jak Lewandowski, mam rację, mam największy fame, a jak przegram, to robią z tego sensację.
Okej.
Dobra, lecimy z tym.
Dobra, easy, easy.
Yo! Myszy na Marsie, muszę tą łajzę zniszczyć. Jak kowalny to będzie widział białe myszki. On jest jak Kopernik, wpadam z rymami. Jak kowalny to będzie miał gwiazdki przed oczami. To jest okej, z nim na solo nawet Kopernik wyszedł z teleskopem. A co do kosmosu, rzucam rapsy. Jest jak łajka, nawet w kosmosie schodzi na psy. Skumaj ziomku, jesteś jak perła, bo masz pancerz z importu. To jest jedna chwila, przy mnie jest jak barman, bo pociągnie z kija. Jesteś takim leszczem, że łajzo nawet barman ma z ciebie beczkę. Wchodzę z werwą, wpada Edzio i na bicie zawsze jestem perłą.
Dobra, na początek mam dobrą wenę, jedyną gwiazdę pizdo widziałeś, jak ze mną wszedłeś na scenę. Jeszcze raz! No i co, bo na tej scenie jesteś chujowy ziomeczku jak bro, to jest Filip, weź to doceń, alkohol u ciebie w freestylu nawet nie ma czterdzieści procent. I to jest tak, ją dokładnie sprawdź, bo kiedy wchodzę daję kurwa dobry rap, a jego niunia się puszcza w plenerze, zobacz! Ma ksywkę parkowa i to jest tak! Ty łaku, bo kiedy film wchodzi rozkminia na traku, mówisz o kosmosie, to jest proste, bo nigdy nie będziesz w pełni freestyle'owcem!
Jaki kosmos? Ja tu wpadam na podkłady, jest jak Pluton, nikt z nim nie wchodzi w układy. Weź to przyjmij, a Edzio to dla ciebie Pluton egzekucyjny. A co do alkoholu, ogarnę wszystko. Wygrasz jak raca, zareklamuję czystą. Jestem hardkorowy, nie dość, że alkoholik, to anonimowy. Widziałem gwiazdę na bitach. Szkoda łajzo, że to gwiazda Dawida. I to jest forma, jestem w swoim żywiole, jak Żydzi w Gwiezdnych Wojnach.
Yo.
On jest takim ćwunem, daje freestyle, pali blanty jak Lewandowski. Sekundę do gwizdka.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo.
Ostatnie!
Ja jestem ćpunem, to jest dziwko szczere, z tobą nawet Mojżesz nie chce walić herę. I to jest tak, yo, dokładnie sprawdź Filipka, bo kiedy wchodzę, to jest pizdo jak religia. I to jest tak, jadę osła, Edzio będzie walczył trzy walki, tajemnica radosna. I to jest tak, dziecko, twoja niunia jak perła, bo biorę ją na eksport. I to jest tak, ty łaku, bo kiedy wchodzę, daję to na traku. A propos alkoholu, weź to szczaj. Jedyny freestyle'owiec wydestylowany z jaj. I to jest tak, ją dokładnie ty sprawdź, bo kiedy wchodzę, daję tutaj dobry rap. Alkohol, ją dokładnie sprawdzaj, mam rację, bo robię ci tutaj skillsów destylację.
Ha!
Freestyle to jest tylko ściema. Twój siusiak jest jak Żabson, dzisiaj go tutaj nie ma. Chodzę na pętlę, przy mnie ośle jesteś tylko impotentem. I to jest tak, jak ja wpadam, no to jaki Żabson. Edzio zawsze tutaj daje siłę dobrym rapsom.
Yo, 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 yo. Mój siusiak jest jak Żabson, niszczę piczki. Jest mały, ale poderwał kurwa księżniczki. I to jest tak, ja to teraz sprawdź. Daję kurwa tutaj zajebisty hype. Ja jestem jak Żabson, powiem wreszcie. Mam małego siusiaka i jestem biznesmenem w tym mieście. I to jest tak, ja dokładnie powiem wreszcie.
Yo, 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 yo. Ty mówisz, że jesteś tutaj jak Żabson Kolo, to nie trapolo, ale mi się lepiej robić disco polo. I to jest tak, rzucam wreszcie na beat. Disco polo, ja na scenie tutaj robię kwit. I to jest tak, chodzę sobie tu na mikrofonie. Z takim rapem raczej nie będziesz w chill wagonie. I to jest tak, w sumie to dokładnie prawda, ale z tym majkiem na scenie to się bujasz jak małpa.
Yo, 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 gram na mundial, a Edzia robili na drutach, kurwa. Pada teraz Filip, robię tutaj dobry rap i to jest tak. Ty tutaj przynosisz wstyd, nie mógłbyś być góry, bo nie zarabiasz kwit. I to jest tak, lecę pod ten beat, pada teraz Filip i robię styl.
Yo, yo.
Ja jestem jak Kizo, wiedzą łaczki, a pod sceną są same przyjemniaczki.
Okej, yo, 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 yo. Jaki Kizo? Wchodzę na pętlę. Kizo cię usłyszał, to powiedział, że życie nie jest piękne. Robili mnie na drutach, skumaj koleś. Mnie robili na drutach, a ty druty ciągnąłeś. I to jest tak.
Robili mnie na drutach, bo to materiał na rapera. Yo, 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 yo. Życie nie jest piękne jak Tymek i to jest zwała, ale dzisiaj u mnie będziesz miał język ciała i to jest tak, język ciała, to jest Filipek i to cię rozpierdala. Edzio w moim łóżku, to jest kozak kolo, ciągnie druta i jest poza kontrolą. Poza kontrolą, te wersy cię tutaj ziomek zabolą i to jest tak, już tam przyjechał jak Iggy. Edzio mój ziomal z dobrej ligi i to jest tak, ją dokładnie, nice. Mam nadzieję, że za te trzy rundy freestylu też dostanę hajs.
Ale ci robią hałas, weź się przyzwyczaj, przyniosłeś ze sobą całą populację Milicza. Mam więcej rapsów, w tym klubie jest więcej osób niż w Miliczu mieszkańców. M jak miłość, wchodzę z rymami, jak go walnę, to będzie miał mrożki przed oczami. Sprawdzaj typie, rzucam wersy i to jest znakomite. A jak ja wpadam na tą scenę, to zjadam łaka. Jest jak Cejrowski, bo głosował na Bosaka. I w tym momencie sprawdzaj typie, kiedy rzucam wersy, to to jest teraz gites. A jak ja nawijam te dobre freestyle do lupów, to nawet Cejrowskiego już wyrąbało z butów. On jest jak YouTube, opcja prosta, ale jego penis zmieścił się tylko na shortsach. Jak ja nawijam w klub, to jest jak YouTube, bo nie widać łapek w dół. Jakie suby, wchodzę z punchlinem, rozwalam cię jadąc sub maksymalnie i zjadam tego leszcza bez litości.
Pięć.
Między nami nawet tęcza nie stawia znaku równości.
Przejście.
Yo, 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 yo.
Łapy.
To nie bosak, ją bez kitu. Szczęść Boże, Edzio, pierdolony katoliku. I to jest tak. Lecę, sprawdź, daję tutaj kurwa dobry rap. Twoje fanki z TikToka, lecę do podkładu. Edzio dalej się z nimi komunikuje przez gadu gadu. Jeszcze raz, jadę teraz, sprawdź. Kiedy Filip wchodzi, daję tutaj dobry rap. I to jest tak, jesteś biedny jak Ukraina, a na mnie na backstage'u dzisiaj czeka Marina. I to jest tak, lecę tu, sprawdzaj, daję kurwa tutaj zajebiste hasła. Ale dzisiaj jest gorąco, taka rozkmina, chyba się obnażę publicznie jak twoja dziewczyna. I to jest tak, lecę chłopak, daję kurwa rap na blokach, jego dupa jak meduza, jadę cwela, bo ją znam z I R L-a.
Przejście. Dobra.
Yo, yo! Moja była mordogram nabity. Nawet u niej na kamerkach nie widziałem takiej cipy. I co jest typie? Jak rzucam wersy, to to jest znakomite. A ty na tej bitwie jesteś jak moja była z rymami, bo też dałeś dupy przed kamerami. Podziękuj mojej byłej, synek, bo pierwszy raz w życiu widziałeś nagą dziewczynę.
Bądź jak moja była na frazach i może szmato byś na tej scenie coś pokazał, a twoja dupa się puszcza, daje freestyle. Niestety Szczęsny nie bronił jej dziewictwa. Szczęsny nie bronił jej dziewictwa, a ty bądź jak Szczęsny i w końcu obroń magistra.
Yo, yo, yo. Ej. Ale się przygotowa... Yo, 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 yo. Ale się przygotowałeś, pierdolony chamie, prawie jak twoja była, na rozstanie. I to jest tak, lecę teraz, sprawdź, daję kurwa, daję misty rap. On nie wyjebał pannę za szlugi, to jest wała, to panna go wyjebała, bo mu fajka nie stała. I to jest tak, ją dokładnie sprawdzaj teraz, daję kurwa tutaj dobry melanż. I to jest tak, był przed chwilą Szpakowski, jadę Łazarza, nie Edzio, TikTok bez komentarza.
Ja. Wywaliłem, yo, yo, yo! Wywaliłem pannę z chaty, to jest opcja prosta, moją wywaliłem, twojej pozwoliłem zostać! Rzucam pancze, zaraz ci szmato wszystko wytłumaczę! Nie wywaliłem jej za szluga, jedna chwila, wywaliłem, bo mówiła, że Filip dobrze nawija! Skumaj ziomuś, nikt nie będzie taka, taki głupot gadał u mnie w domu.
Pięć.
Wywaliłem ją za szluga, mam dystans. Ją z chaty za szluga, ciebie z klubu za freestyle.
Ej, ej, moja panna to mała.
Ja cię szmato wpisuję na scenie, bo w disowaniu dziewczyn mam doświadczenie.
Moja pan... Ej, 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 ej. Yeah. Ja chujowo nawijałem, moja panna mała S, twoja D, masz rap Filipka, bo to była mała dziwka. I to jest tak, lecę teraz, sprawdź, daję tutaj kurwa dobry rap. Edzio, ale masz kwadratowe flow, dostajesz po japie, to się nie zmienia, jakiej stawki na szołapie. I to jest tak, lecę teraz konkret, daję kurwa rajpy dobre mordę, śmiejesz się, że ona mnie słuchała, jadę teraz chłopak, kurwa miała słuchać jego TikToka? I to jest tak, jo dokładnie brat, wyrosła z ciebie, bo po prostu skończyła piętnaście lat. Łapki! Ło, ło. Ło, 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 ło. I to jest tak, posłuchaj Edzio, jebana fajo, możesz mnie cmoknąć wysunięte jajo. I to jest tak, tak to pierdolnie, nie mogę cię słuchać nawet na bombie.
Yo! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, yo, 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 yo. Fajne premade o TikToku, mogę polecieć. Masz coś po ojcu, obydwoje spisujecie. Ręce do góry, szkoda, że tak rzetelnie się nie przygotował do matury.
Yo, sprawdź ziom, usuń literkę, twoja była to Sean. I to jest...
Yo, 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 yo! I to jest tak, niszczę teraz szmaty! Mój stary na komendzie cię już spisał na straty!
Yo! To jest Freeze! Mam więcej powodów! Freeze cię zatrudnił do testowania lodów! Yo! Ja gram na bity, a ty w trąbę dostałeś od całej ekipy!
Yo, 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 yo! Edzio, dzisiaj musisz przegrać bez kitu, bo Drake na ciebie postawił nawet kliko! Sprawdzaj ziomal, przepierdolisz jak Drake u McGregora!
Yo, yo! Drake na mnie skumaj człowieniu, a ty przeproś, że spieprzyłeś kupon Kaniowskiemu! Jadę srogo Kaniowskiemu i tym wszystkim osobom!
Yo, dokładnie, jadę na free! Yo, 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 yo! I to jest tak, Filipek leci na free! Dogrywka z pizdy, Kaniowski, łyso ci! I to jest tak, zjadam grę, miałeś ruchać pannę, ale ona była na nie!
Ja... A twoja kariera wchodzę z rymami! Jak Jerzy Urban, masz dużo za uszami! Moja nawika jest duża! Dla mnie nawet Urban jest za cienki w uszach!
Masz okres, biję piony, jak Urban, rucham cię nawet jak jesteś czerwony! I to jest tak, jadę głową, twój TikTok mi nie siada nawet okresowo!
A Tadeusz Norek, jestem hardkorowy, kręcił miodowe lata w twoim kanale słuchowym! To jest chore! Tam był traktor, szmato! Zaorałem cię jak pole!
Poszło!
Czarny ciągnik.
Temat jakby znany.
Ej, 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 ej. To taki fan freestylu, że na czarnym ciągniku przyjechał pod Sejm na protest rolników. Co do rolników, weź się przyzwyczaj. Wolę zboże z Ukrainy niż freestyle z Milicza. Twoja nawijka to taka marność, że na freestyle powinni ci nałożyć embargo. Jaki rolnik? Rzucam pancze. Z takim ryjem ten rolnik tutaj żony nie znajdzie. Czarny ciągnik? Rzucam disy. Jak chcesz czarne, co ciągnie, to kup OnlyFansa Lizy. To cię strasznie łupie, jak chłopak Lizy. W tej walce jesteś w czarnej dupie. Twoje płyty to takie gówno, mam dozór, że na polu używają ich jako nawozu. Widziałem twoje konfy na fejmie, ziomalu. Jesteś żyzną glebą do siania przypału. Zasiałeś tyle chwastów podbity, że wpadam wyplenić te marne przerywniki. Rodzice jak cię zobaczyli na szpitalnej sali, to żałują, że w życiu cokolwiek uprawiali.
Jajko z niespodzianką. Yo.
Niby człowiek wiedział, ale jednak się łudził. Jajko z niespodzianką.
Yo, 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 yo.
Jedziesz.
Edzio, jak twoja mama usłyszała twój freestyle, to pożałowała kurwa utraty dziewictwa. I to jest tak, jo dokładnie daję freestyle. I kiedy wchodzę, tak cię tu popizgam. Nie gadaj o rolnikach, ty głupi matole, skoro w internecie miałeś największy przypał przez pole. Jo dokładnie, miałeś przypał przez pole, a dzisiaj jak Bambi możesz mi zatańczyć na stole. I to jest tak, jo dokładnie, wolne pole. Kiedy Filip wchodzi, to pozwolę.
Ej, dokładnie jajko, jadę Edzio chłopak, o jego jajkach marzą nastolatki z TikToka. I to jest tak, to jest disem, to niespodzianka, że ty jesteś stawiany przy Tetrisie. OnlyFans, wpadajcie na profil Filipka, pierwsze zdjęcie dzisiaj, męska cipka. I to jest tak, ją dokładnie na bitwach. Kiedy wchodzę, gadka jest na bitwa, a ty Edzio w rapie jesteś drugim Najmanem, bo każdy się z ciebie śmieje, a ty kosisz siano dalej.
A jak twoja mama zobaczyła świadectwo maturalne, to pożałowała, że nie chciała analnie. U trzynastek z TikToka mam powodzenie, szkoda, że każda z nich ma od ciebie wyższe wykształcenie. Wchodzę tu na rapcie, coś tam leszczu mi gadałeś o jakimś OnlyFansie. Ty nie musisz zakładać OnlyFansa, kotek, bo z każdym wejściem obnażasz swoją głupotę. Albo może w sumie to pomysł Gites i tak kupi go więcej osób niż twoją płytę. Pokażesz tam swoje wszystkie oblicza. Ja jestem Filipek, sexy cipka spod Milicza. Gram na majku, Bambi na stole była lepsza od twojego freestylu. Jajko z niespodzianką, gram na majki, Filipek nie ma jajek i tu nie ma niespodzianki.
Ej, twoje...
Załóż OnlyFansa, głupia faja, załóż OnlyFansa, może w końcu pokażesz jaja.
Ej. Twoje fanki z TikToka są jak fagata, bo żeby je podniecić, potrzebują lizaka. I to jest tak, potrzebują lizaka. Edzio, możesz wypierdalać na bosaka. Moją matkę brałeś analnie, jadę na bitach. Mocne słowa jak na pobożnego katolika. I to jest tak, ją dokładnie daję freestyle. Tał wyjdzie stamtąd i ci zapierdoli liścia. I to jest tak, ją dokładnie zapierdoli liścia. Daję tutaj zajebisty freestyle. A jak Ematej się dowiedział, że dajesz freestyle, to w tym roku po raz pierwszy nie ma kurwa transmisji. I to jest tak, nie ma transmisji. Jadę kurwa do tych wszystkich. Popkillery to polska odpowiedź na Grammy. Edzio to jest odpowiedź, jak nie rapujemy.
Yo. Okej. Yo, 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 yo. Raz, dwa, trzy, cztery, yo, yo.
Który pierwszy padnie ze zmęczenia?
Yo, yo, yo! Nie ma transmisji, to jest mordo dobre, a transmisji z tej gali nie ma przez twoją mordę. Pokazać lizaka? Skumaj kocie, lizaka to twój stary pokazuje w robocie. Jestem katolikiem, to jedna chwila, więc modlę się, żebyś w końcu przestał nawijać. Gadałeś o Bambi konkretnie, idź do niej, to ci może da podtrzymać statuetkę. Ja stoję przy Tetrisie, gram w tych czasach, ty powinieneś przy nim stać, bo też nie masz pasa.
Ej. Ej, dokładnie wpadam tutaj jak Quebo. Nie statuetkę, Bambi mi potrzyma co innego. I to jest tak, ją dokładnie teraz sprawdzaj. Daję kurwa dobre hasła, a Tał cię kiedyś wziął do wytwórni i jak usłyszał twoje piosenki, to się na pysk wykurwił.
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! A ciebie kiedyś Quebo wziął do wytwórni brat. Jak usłyszał twoje piosenki, to rzucił rap!
Ej, dokładnie, posłuchaj!
Yo! I tego jestem pewien!
Ej!
Bo już wolał wydawać herbatę niż ciebie!
Ej, dokładnie, posłuchaj, głupi pedale! To ja Quebonafide z wytwórni wyjebałem! I to jest tak, mam w chuj sztosów! Wziąłbym cię do wytwórni, ale nie przynosisz kokosów!
Yo, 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 yo! Ja nie przynoszę kokosów, jedna chwila! Przejął wytwórnię i od razu mu palma odbiła! Yo, i daj mi teraz jedną chwilę! Na tej scenie jesteś jak kokos leszczu, bo ciebie zbiję!
Dobra, zamknij mordę, to jest szczere. Kończ freestyle, wypierdalaj, nagrywaj trzy słowa z dubielem. I to jest tak, jo, dokładnie, mam w chuj rapsów, albo mi zatańcz na kamerce jak Natsu.
Yo! Masz ból dupy, mordogram nabity! Moje trzy słowa robią więcej viewsów niż twoje płyty! Gram na majkach, a o trzy słowa przed sceną sam mnie błagał!
Yo, yo, yo. To jest tak, jadę do tych durni. Wiesz, na co to jest przykład? Że polski rap się skurwił.
Yo, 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 yo! Polski rap się spieprzył, to jest szczere, dlatego w Polsce się ciebie nazywa raperem. Yo, nawijam teraz, żebyś nie wiedział, to ma być freestyle'owiec dwudziestopięciolecia, to freestyle'owiec tygodnia. Jedna chwila, pod warunkiem, że przez tydzień nikt inny nie nawija.
Co najważniejsze, po wszystkim przybijają sobie piątki.
Freestyle T V Player.